Siemanko, to Arancia, tutaj Holiday Special. Witajcie w Holiday Special, w pierwszym odcinku nowej serii, ale i pierwszym odcinku od bardzo dawna. Przepraszam, że tak dawno nie było odcinków, ale po prostu wiecie, wakacje i te rzeczy, dlatego postanowiłam, żeby nasze studio nagrało nową serię. A raczej specjal taki wakacyjny, to będą z tego cztery odcinki, ale to jest wprowadzenie, no i tak, już mówię o czym w te, o co w tym chodzi, jeju, ale mam dzisiaj poplątany język. W tym specjalu będzie chodzić o to, że ja pojechałam w cztery miejsca na świecie razem z moimi znajomymi lub po prostu yy, moją siostrą. <laughs> No, już chciałam powiedzieć z rodziną, ale tylko z moją siostrą, więc co ja będę rozbudowywać temat, no dobra. No i jadę z nimi w różne miejsca na świecie, tam gdzie oni jadą na wakacje yy, i tam robię im zdjęcia i potem oni tutaj opowiadają, co tam robili, co tam przeżyli. Tylko tam nie ma zdjęć ze mną, bo przecież ja robiłam zdjęcia, no i o to by chodziło. I w pierwszym odcinku będzie moja siostra, od razu wam mówię, no. Od razu bardzo przepraszam za niektóre zdjęcia, były niektóre robione, no dobra, wszystkie były robione telefonem, nie? Yy, a jedno było robione tylko aparatem. No i ten, niektóre mogą być rozmazane, ale widać co tam jest, widać co tam jest, nie aż tak rozmazane, niektóre mogą być po prostu. I tak od razu przepraszam, yy, na dużym ekranie na komputerze pewnie będzie widać te rozpikselowane takie zdjęcia, ale nie aż tak, nie obawiajcie się aż tak. No, ale widać po prostu, a niektóre są dobre, no a na telefonie tego nie było widać. Możecie mnie zrozumieć w takiej sytuacji. Nie wrócę się tam, żeby powtórzyć jakieś zdjęcie, nie? To był odcinek wprowadzający, dzięki za oglądanie i widzimy się w Holiday Special następnym. Pa!